On me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. I don't want no fucking bitch.
Cztery. Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z yy, drzewo rosło z na, na czanku.
Co jest?
Drugi odcinek, border się powiększył o dwie kratki i dobiliście pięć łapek, więc kolejny odcinek i mamy tutaj kolejnego ziomka.
O.
Przywitaj się, dziadu.
Siema, siema. Jak zawsze po prostu ziomek.
Właśnie. Dzisiaj mamy takie cele. Wyświetlają wam się teraz na ekranie. No, yy, zbudowaliśmy domek. Weź se toolsy zrób, bo dopiero zaczynasz.
Najgorsze jest to, że mam mało żarcia.
Ma, masz tu drewno, no tak, bo tu z, z żarciem to lipa. Zostawcie łapkę w górę, wiem, subika z dzwoneczkiem i jakiś komentarz, jak chcecie.
O, masz kobl, masz kobla trochę.
Dobra, już tu masz dobrze. Mm, szczerze to ja tych drzew nie lubię, tych największych.
O, z tego dużo drewna leci.
Dobra, timelapsik. No już na początku odcinku, timelapsik ścinania drzew.
Hmm.
Dobra, więc trochę nam to zajęło, to ścięcie tych drzew. Wolę jednak takie mniejsze niż te, bo zawsze się tam coś zostanie. Później wisi to w powietrzu.
Ale się zniszczy.
Dobra, mamy kotka. Ej, mam, i mamy dużo kobla, to możemy zrobić yy, zejście tam.
Filemona. No, schody.
No to ja zrobię, ja zrobię. Chyba że zrobię.
No to zrobię, idę zobaczyć, jak to wygląda, bo nie A, bo zapomniałam, bo ty powiększyłeś to i można te, teraz to węgiel, ten węgiel jeszcze po... zniszczyć.
A, no tak, węgiel mamy.
Co zostawiłeś?
Nie. Możesz wziąć.
No zostawiłeś, bo, bo bariera była.
No.
Ale na razie nie mamy żadnych zwierzątek, żeby ten... Żeby jakieś jedzonko mieć.
Wiem. Może przyjdzie jakaś krowa.
Jak, jakby, jak, no jak, jak w którymś odcinku, e, jak będziemy już mieli duży boj, e, ten, tą barierę, to, to dojdziemy do, do tej wioski.
To będziemy mieli kowala.
To jest obok. I tam może jakieś hajbale będą, będą.
No.
Te dwa żelaza.
Tylko dwa, najgorzej.
No to trzeba kopać. No. Ja, a ja trochę pokopię w dół.
Dobra, to robimy teraz pierwsze zadanie, żeby zbadać border. Chyba całe tutaj wykopiemy, co nie?
No można.
No, no to szybki...
Ale to, ale w dół? Ale w dół?
Całe tu, do samego bordera, czyli odtąd dotąd, dobra.
Aha, dobra, rozumiem, rozumiem.
To szybki timelapsik, widzowie. Dobra.
No.
Widzowie, yy, tak wygląda nasz ekwipunek mój. Trochę węgla, nawet sporo. I dziesięć żelaza, co najlepsze.
O, no to się zrobi jakieś kilofiki.
Dobra, to ty zrób kij po kilofie i no.
Ok.
A tu nie ma jedzenia.
Weź mnie zabij.
Dobra, chyba zginę, żeby mieć to jedzenie.
Ok.
No.
No zabiję cię. Kazałeś. Weź mnie teraz ty. Ała.
Kur...
No i moi ten zabrał.
Dobra, i tak to to wszystko to samo jest.
Ale łódkę jeszcze mi oddaj.
A, po co ci łódka?
Nie wiem, ale może się przydać. Nie wiem po co, ale okej. Nie pytaj, nie pytaj.
Dobra, będziemy mieli dużo drewna. I co, już tak połowę mamy zbadan-, zbadanego bor-, bordera.
No.
To jeszcze kolega dokończy.
Co?
No badać border.
A. Ale wiesz jak...
Żeby...
A ja po co my badamy border, jak będziemy... Jak będzie powiększany w następnym odcinku?
No tak, żeby... Teraz jakieś itemy mieć lepsze.
Aha. A to co mam teraz? Mam iść dalej kopać?
No jak chcesz, no to idź kopaj.
A przecież mamy odkryty. Tu gdzie mamy to wejście.
Gdzie? Ej, ja tam idę do tych mobów.
Schodami. Idę. Ja też idę w sumie.
Ja se zrobię skrzynkę.
Ale zginę. A, ała, cztery serca mam, no to nie wiem po co tu są.
Ja se odkładam itemy.
Ej! Poszli gdzieś.
Co?
No nie, e, creeper tu idzie.
Dobra, idę tam.
No nie mogę. O, nie! No to fajnie. Spadłem tam.
Dobra, lecę. Ile to mi serc zabrało?
A ja tam spadłem. Dwa serca iks de. Ja tam spadłem ogólnie i tam są moi itemy.
Co jest jak tu... Tam jest woda! Woda! Będziemy mieli odhaczone.
Gdzie?
Tam no woda jest. Co?
To nie ja. A jakby creeper tam wybuchł. Czekaj, poświęcę się. A! Co jest? Aha.
Tam wiedźma jest!
No to jednak. Ej, ale jabłko mamy, trzeba je zachować.
Fajnie, fajnie, fajnie się gra.
No to ładnie.
To se pograliśmy.
Nie no, dobra. Co robimy? Co robimy teraz?
Trzeba itemy uratować. Bierz pochodnie i tam musimy rozświetlić.
Dobra. To my, widzowie, idziemy tam zwalczyć. Widzimy się po... Tak nie, po chwili.
Przerwie. No to dobra.
Dobra. U.
No!
Kry... Akurat miał trzy serca. Dobra, widzowie, zro... po, po sprawie z nimi już kilka itemów ci spadło tam, bo woda tu.
Bardzo.
Dobra, co najlepsze mamy wodę, czyli...
Nie no!
Nie, kilka tu mam. Z zombiaka żelazo wypadło i mamy też płytę.
No idziemy!
Mam tu kilka, chodź.
To dawaj.
To chyba było, no to było twoje.
No.
Tu! No, a jeszcze siekiera, siekiera jeszcze.
Siekiera, motyka.
Dobra, trzeba iść, tu jest siekiera. I gdzie było to żelazo?
No, mam siekierę. No już nie mam, tylko jedno.
Jedno tylko było?
No.
Dobra. I chodź, idziemy na powierzchnię.
Jak?
Dobra, po prostu cięcie zrobimy. Dobra, widzowie, wyszliśmy od tamtej, z tej jaskini. O, żelazo się przetopiło. Dobra. Dobra, czekaj, idę zginąć, bo mam.
Po co mi tyle łopat?
Właśnie, po co ty tyle łopat robiłeś?
Nie wiem, może się przydać.
Kolega nuci. Dobra, y, robię po...
Portal?
Nie, dwa kilofy. Masz, masz, tutaj masz.
Dwa bułki, kiełbasa. No co?
Co? Siekierkę robimy też?
Nie. Albo jak chcę.
Dobra, to o, tarczę. Masz jedną. I mamy pięć żelaza jeszcze trochę. O, to zrobię na to. I mamy tu jeszcze... Dobra, miałeś tu jedno. Idę po tą wodę.
Ok.
Widzowie, mamy już wodę. Czemu ja to się tak z-, Dobra, wo-, woda to potrzebna. Tylko nie mamy, tylko jedno wiadro mamy.
No to co?
Trzeba iść. Dobra, może gdzieś jeszcze na dole będzie. Dobra, to już mamy zrobione ten. Czemu mnie zakopałeś?
Ja? Nie, nie robiłem.
Mamy już kol-, dwa zadania zrobione. Dobra, widzowie. Chyba nie będziemy robić spawnera, bo się nie opłaca.
Ej!
Jest...
Wieśniacy!
Co?
Weszli tu!
Tak. No i nie, za mało miejsca, bo się nie, nie opłaca.
No dwóch!
Jak? Ej, ty chlebem je tu dałeś?
Jakim chlebem? Jak się nie da i chlebem nawet. Jak nad chleba nie mamy.
No ale tak rzuciłeś, to one przyszli? Jak ty to zrobiłeś? E.
No ja co robiłem tulsy. Bo miałem zniszczone.
Dobra, to git. Nie, to serio?
No a jak? Przecież inaczej się nie da ich tu wziąć. Najwyżej łóżko, ale to w łóżko to dopiero w nocy by tu przyszli. A jest dzień.
Ej, ale... Jeden to okej, ale dwóch? Dobra.
Ale to... Siema. Kurde, ale nie, nie, nie traduję się.
Dobra, to dawaj i ja je, im daję jakiś ten profesję i żeby zeszli na dół. Jak już są.
No to na dół, no to im trzeba by było to ten. To trzeba jakieś im miejsce tu zbudować.
No. Fletchera, Fletchera naj... Fletchera, tak, Fletchera najlepiej.
No, łucznika?
Mamy dużo tego, dobra. No, łucznika czy jakoś tam. Co jest?
A ja nie pamiętam jak się robi.
To już, to już nie musimy zombie. Nie, to raz, dwa, trzy.
No to ja zrobię tu miejsce dla tego villagersa.
Dobra.
Czemu nie mogę budować? Lol.
Dobra, lecę im tam na dół. Tam, tam miejsce zrobiłem. Na poprzednim odcinku było takie, wiesz, zadanie.
A to czekaj, nie.
Ale nie, nie musi być tutaj takie domki dla nich. Po prostu postawić i żeby były.
Ale uciekną.
Idą? To ich się zabuduje.
Albo zginą, czy coś takiego.
Do... Dobra, widzowie. Chyba nie będziemy robić spawnera, bo się nie opłaca. To jest...
Ej! Wieśniacy!
Co?
Weszli tu!
Ta. No i nie, za mało miejsca, bo się nie, nie opłaca.
No dwóch!
Jak? Ej, ty chlebem je tu dałeś?
Jakim chlebem? Jak się nie da ich chlebem nawet. Jak nawet chleba nie mamy.
No ale tak rzuciłeś, to one przyszli? Jak ty to zrobiłeś? E.
No ja sobie robiłem tulsy. Bo miałem zniszczone.
Dobra, to git. Nie, no serio?
No a jak? Przecież inaczej się nie da ich tu wziąć. Najwyżej łóżko, ale to w łóżko to dopiero w nocy by tu przyszli. A jest dzień.
Ej, ale... Jeden to okej, ale dwóch? Dobra.
Ale to... Siema. Kurde, ale nie, nie, nie tradują się.
Dobra, to dawaj i ja je, im daj jakiś ten profesję i żeby zeszli na dół. Jak już są.
No to na dół, no to im trzeba by było to ten. To trzeba jakieś im miejsce tu zbudować.
No. Fletchera, Fletchera naj... Fletchera, tak, Fletchera najlepiej.
No, łucznika?
Mamy dużo tego, dobra. No, łucznika czy jakoś tam. Co jest?
O, ja nie pamiętam jak się robiło.
To już, to już nie musimy zombie. To raz, dwa, trzy.
No to ja zrobię tu miejsce dla tego villagersa.
Dobra.
Czemu nie mogę budować? Lol.
Dobra, lecę im tam na dół. Tam, tam miejsce zrobiłem. Na poprzednim odcinku było takie, wiesz, zadanie.
A to czekaj, nie.
Ale nie, nie musi być tutaj takie domki dla nich. Po prostu postawić i żeby było.
Ale uciekną.
Idą? To ich się zabuduje.
Albo zginą, czy coś takiego.
Tutaj. Dobra, widzowie, yy, zrobimy cięcie, jak je tam weźmiemy. To no.
A tutaj jeden już jest ogólnie.
Jest jeden.
O kurde! Bez sensu.
Zniszcz i postaw. Żeby miał te, wiesz. Postaw!
No, postawiłem.
O, dobra. No nie, nadal ma. Gdzie?
Mariusz!
Dobra, widzowie, szyb, szybki timelapsik. Dobra, widzowie, zaciągnęliśmy ich tutaj. Choć głupie nie chciały iść, tylko... No.
Czemu tu drzewo posadziłeś?
Nieprawda. To nie ja.
Dobra, weź tą sadzonkę gdzieś indziej. Takie mają ceny. Trochę im tu zmieniliśmy, bo... O, żeby na patyki.
Uciekają! Chciałem tam wejść.
Dawaj, zabud... Nie.
O, no tak, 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 tam, tu, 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 tu. No, dziękuję.
Dobra. No to tu są szczeble.
Szczeble.
<laughs>
<laughs> Szczeble.
Dobra, takie rzeczy sprzedają.
Tak.
Weź temu drugiemu zrób lepszą.
Trynkiewicz? Ok.
Dobra. Czyli na dzisiaj, widzowie, wszystkie achievementy mamy zrobione. Choć...
Achievement.
Znaczy, <laughs> zadania. Pomyliło mi się.
No gościu, no weź tą pracę.
To mogło być takie dodatkowe. No. To co, no to kończymy?
Poczekaj. O.
O, dobra. Nie, nie ma tych.
I co ma?
Gdzieś złe ma. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jakiś komentarz.
Ale nie ma jak wyjść.
Drabinkę trzeba im.
Ale oni m- chyba mogą wchodzić, wiesz?
No ale jak będzie jedna drabinka, to oni nie umieją skakać tam.
A no tak.
Dobra, no to tak jak mówiłem.
No to co, subskrybujcie, komentujcie i ocenię.
Lajkujcie komen- i komentujcie. Siemano.
Nara.
No i ocencie, jak wam się seria podoba. No, to siemano.